Siemano, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. Jak widzicie, AgroDave trochę się zmienił, trochę imidż zmienił, bo już mnie normalnie wkurzały te kłaki. Kłaki są ścięte, tak samo broda jest podgolona, bo już mnie wszystko mi kurde denerwowało mnie po prostu. Chciałem wam na wstępie podziękować za pięć tysięcy subskrypcji, które już zostały wbite na moim kanale. Ten kanał się tworzy poniekąd też dzięki wam, ponieważ yy, cieszy mnie to, że podoba wam się to, co robię, że mnie oglądacie i zachęcam do pozostawiania dalszych łapek w górę, subskrypcji. Kto mnie jeszcze nie zasubskrybował, nie, zasub-, nie zasubskrybuje, kliknie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi modyfikacjami, z moimi filmami. A powiem wam, że no będzie się działo powoli, bo powoli, wiecie, no na ile fundusze mi pozwalają, także będziemy działać. E, dzisiaj będziemy sobie działać e, przy sześćdziesiątce jak zawsze, ale nie tylko sześćdziesiątka będzie na kanale. Pokażę wam nowy nabytek, zabytek do sześćdziesiątki, który będzie przerobiony. Pokażę wam Jinmę w akcji ściągania <laughs> tego nabytku, ponieważ leży na przyczepce, byliśmy z tatą. Oczywiście tata mnie zasponsorował jak zwykle, bo jak wiecie dobrze, szukałem kultywatora do sześćdziesiątki, żeby przerobić na przedni tuz. No i znalazłem, no dużo osób mi wysyłało, tylko mi zależało na tym, żeby był dwa dziesięć, dwa dwadzieścia, żeby był szeroki, ale długość od zaczepu do tyłu, żeby była jak najmniejsza, ponieważ no to idzie na przód, tak, nie idzie na tył. Żeby jak najmniej wystawała, jeszcze wałek będzie do niego dopięty, także cóż, znalazłem, dwadzieścia pięć kilometrów od domu, nie było sensu nagrywać trasy, no co tam znowu nagrywać, nie? Ale patrzcie się, to jest, to jest nowy nabytek. Taty Land Rover jak zwykle daje radę. Tak jest, kultywatorek. Kultywatorek żeśmy nabyli. Ten oto kultywatorek będzie przerobiony na przód. To jest robione, jak widzicie, to rama jest główna, jakaś oryginalna, nie wiem od czego. Zaczepy tak samo z tyłu są na inną maszynę, też fajne, też zostaną wykorzystane. Brakuje dwóch pazurów, to się kupi. Kółka wylatują. Tutaj ta rama będzie, po, tutaj będzie poprostowane, powzmacniane, pomalowane, tata będzie sobie działał. To tak samo, no bo widzicie jak to wygląda, będzie powzmacniane, ładnie obspawane. No i wieżyczka będzie z tej strony odcięta, będzie, przy, będzie skrócona o tutaj o te centymetry, będzie przy, to też będzie odcięte, będzie przyspawane z drugiej strony, żeby pazurów nie ruszać, bo jak ruszę pazury, to już będzie Armagedon. Chodź zobaczymy.
Tutaj muszę tą ramę przeprostować, bo jak widzicie się tu poddało i tu się poddało. Tu będzie po prostu te, te dwie blachy będą wyrzucone, jedna i tamta druga. I będzie tutaj ceownik albo, yy, albo kątownik, zobaczymy jeszcze. Kółeczka wylatują, przydadzą się może do czegoś innego, zobaczymy jeszcze. No i tutaj te, ten zaczep mi się bardzo podoba i ten, te zaczepy będą przerobione do wałków, ponieważ będzie najpierw wałek, kultywator, do przodu, do tuza zapięty. A tam stoi Jinma. Będziemy Jinmą to ściągać. Także cóż, zobaczycie jak sobie Jinma z tym poradzi, bo będzie wysięgnikiem ściągane. A już się siedzi na Jinmie. O, Jinma dostała, tak każdy mój traktor, taki sam, taką samą gałkę. Zobaczcie jaki to ma skręt. Będziemy sobie ściągać, bo tura odpiąłem, jak sami widzieliście, w sześćdziesiątce, to nie ma sensu zapinać. Będziemy sobie ściągać tył. No i dobra, przebieliśmy to bez problemu. Jakby tego nie podniósł, no to co on by podniósł? pięćdziesiąt kilo. No i będzie zabawa. Przespawamy, przerobimy. Te mocowania tutaj będą do tamtego wałka przekręcone, bo docelowo rozstaw tuza jest zrobiony pod ten wałek. Jak widzicie, tutaj do tego wałka były mocowania, oczywiście do bron to nie było takie znowu nie wiadomo jak tu wzmocnione, bo to brony tylko szły. Ale tu jest, to będzie podpięte pod tuza, tutaj, tu cięgło do tuza, tu będzie do tego zrobione tamte mocowania te od tamtego kultywatorka i kultywatorek będzie podpięty całością tutaj, przednie. Patrzcie się jaki wiatr. Dobra, odpinamy to, to i uciekam do garażu. No jest zły i tak. Te ramy chociaż tyle, że to jest oryginalne, a nie, nie kombinowane. Bo takiego tutaj tych otworów to by nie zrobił.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, Paweł.
Tak, tylko że dwóch nie ma, no to dwa się dokupi.
No ja lecę jedenaście, chodzi tych to nie.
Z tymi, a z tymi to brakuje.
No to jest raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, no chyba na mijankę.
Cztery.
Zobacz, ten jest z tej strony odległy, a tamten znowu z tamtej z przodu jest.
No muszę się mijać, bo to tak to, to.
To to, to ja bym się nie, nie bawił z tymi cybantami do tego, tylko odciął do tych kółek.
No tak tam.
Bo te kółka i tak nie, nie będą zakładane, są niepotrzebne, bo wałek będzie widzieć.
Tu, tu przeciąć i przekręci się.
I te, i te tutaj te, to nadspawały to trzeba odciąć całkowicie.
To ja wiem.
No i druga sprawa to jest taka, że trzeba wałek, tamten wałek od, odczepić i przyłożyć do tego, zobaczyć jak to będzie w ogóle wyglądać.
Do tego tu.
Mhm.
No ale choć pazury odkręcić, to to, to trzeba tu przyspawywać, to. Odwracać. Bo tak nie będzie ci nacięgło, chyba że tak nacięgło nos.
Znaczy cięgło, tato, jak? Przecież masz w tym wałku, zrobiłeś tutaj na cięgło, nie?
No ale to, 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 to trzeba już brać do góry, to, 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 to by wyrwało coś.
Nawet wałek ma dwie dziury. Do góry. Nie, ale mówię ci, że do góry, tutaj co jest ta dziura, to będzie się zapinać cięgło do ciągnika,
No to trzeba cięgło dorobić.
a tutaj cięgło do tego, bo tam masz trzy dziury.
So, są te, są te, są te końcówki.
Tak, króciutkie są. Ale są króciutkie takie cięgła.
Tu nie będzie takie króciutkie. Bo jak odwrócisz pazury, to, to nie będą takie króciutkie.
Nie mówisz. Ja to bym, ja to chyba bym wziął dzisiaj, to, to te brony przeniosę, podepniemy póki ciągnik stoi, odjechać tym kultywatorem i to odpiąć.
Cięgło, to takie będzie. No to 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 odepnij.
Odpiąć, odpiąć całkowicie te wałki i przyłożymy tato wałki do, do tego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w ogóle. Jak to będzie pasować. Także podpinamy kultywator nasz. Odpinamy wałki. Robimy coś, przy, przypasowujemy do tamtego. Ten kultywator jest robiony w stu procentach przez tatę. Chyba lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, chyba osiemdziesiąte do Zetora K dwadzieścia pięć go robił. No widzicie, też się już trochę powyginał na końcu. Ale jeszcze służy, jeszcze daje radę tak od czasu do czasu. A już będziemy odpinać wałeczki. Mam na mniejszym biegu zrobione. Zobaczcie, czy on chociaż puści dyma, bo ja nie widzę, powiem wam szczerze. Skończę sześćdziesiątkę, skończymy już ten kultywator, to się biorę za samochód i za jinmę będziemy sobie robić. Zobaczcie. Kultywatorek wprost do niego. Jeszcze brony tu się zapina. Zobaczcie.
I sam odskakuje. Także odkręcamy.
To jednym płatkiem tu i, i to wyprostuje.
Tak, i drugi, żeby od drugiej strony klepać. To to mówię odciąć, kątownika zastosować, koła usunąć całkowicie i te, i te zaczepy.
No to przeciąć, przeciąć tu i przekręcisz.
A tam, a tam wzmocnić mocowania. Te śruby się akurat do blokowania są, bo to tu się blokuje, nie? Jak opadnie.
No przykrą, przykrąco się.
Bo tu się, bo tu nie. Tak. Żeby się nie wysunęła.
Boś ty zakręcił tę śrubkę z powrotem chyba.
Nie to. Ja to tamto odkręcałem. Od mocowania. Czyli teoretycznie ten agregat...
No ale było zapięte przecież.
Nie, tak było.
A to może...
No bo przecież brony leżą osobno.
No tak, bo a te, te trzeba odkręcić, bo to trzeba, tu się, tu się zapino to, bo tu nie.
Tak. Dokładnie.
No.
Czyli te trzeba odciąć i se zostawić, bo to jest fajne ten, to mocowanie. Bo choć ile tu jest? Tu jest mocowane. To ile jest? dziesięć, dwadzieścia centymetrów. A te ile mają? dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć centymetrów. A jakby tak kurwa te odciął i tamte przyspawał? Te?
A, bo,
Tak mówiłeś, ze, z, ko, z kąta odciąć i, i przyspawać te? Nie lepsze by były? Mocniejsze?
ja wiem.
Nie trzeba by było wzmacniać, nie nic?
No to trzeba by jeszcze dołożyć co, żeby.
Co?
No bo co innego ciągnąć, a co innego pchać, żeby te wałki się nie zapierdalały.
No tak.
Ja ci mówię.
Nie będzie się tu nic. I ludzie zakładają do przodu i co ci się tu ma zapierdzielać? Przecież one są tak samo ułożone. Czy to w te, czy to w te idzie. Mają, mają ciąć i tyle. A te mają z przodu se drapać.
No bo to, to jeszcze trzeba tak postawić, o, to, to tak może.
Tak, tak, tak. Oczywiście, bo to pod tuza, żeby pasowało i tak ma być. No to jakby tato skrócił tamte mocowania spawał, to one by tu były trochę, troszkę bliżej. Trochę by się skróciło te parę centymetrów.
No ale rozum, że pazury wykręcisz w tę stronę. Ty, koleś, koleś, koleś.
A, tak, właśnie, zap zapomniałem, to jeszcze to może być za krótkie.
Tak.
Dobrze, ja dobra, zapomniałem, że pazury przecież się wykręcą w drugą stronę.
To zobacz, ile pazury będą.
No to tak trzeba podnieść.
Tak, no. Tak teraz. Dobrze mówisz. Nie, to tamto trzeba odciąć, po prostu gdzieś odłożyć, bo się może kiedy przydać. Koła też usunąć, to to powzmacniać kątownikiem, tak mówiłeś. I tu i te pazury poprzekręcać tylko. Trzeba dobrze poczyścić te gwinty, pozalewać, W D czterdzieści muszę kupić, pozalewać i, i tyle.
A, a te po ile są, mówisz temu?
Dwa, dwanaście złotych czy trzynaście jeden ten kosztuje. No to dziesięć, sto trzydzieści, sto, około sto pięćdziesiąt złotych by kosztowało nowe wszystkie te, no i dwie rabki.
No to sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt złotych. No, no. No to trzeba kupić. A rabki po ile?
A różne ceny są trzydzieści złotych, trzydzieści pięć, czterdzieści, zależy. Takie trzeba kupić jak te, co są normalne.
No, no, no to żeby...
Zwykłe, najzwyklejsze.
No ale żeby... No, ja kupowałem te w Łopusznie. I zobacz, już mają inne wygięcie jak te.
No inne.
Widzisz, co kurwa tego?
Te są, te są bardziej wybałuszone, te na przykład.
No, tak.
A te, a te dwie są inaczej.
Bo te jeszcze, yy, te jeszcze są stare. Raz, dwa, trzy, te cztery. To utrzymały się, bo a na przodzie, najwięcej na przodzie się łamie.
No. Ale te już są, te, i ten jeszcze jest stary. Bo te już widzę nowe wymieniałeś.
Te też, te już wszystkie nowe. No bo były wszystkie jednakowe, to ja żem przekładał do tyłu, wiesz, a tu żem zakładał nowe.
Mhm.
Bo to już inne mają wyrobienia.
Tak, i to, to poprostujemy, to się przemaluje go. Na jaki kolor by go pomalować? Na, na niebiesko razem z tym?
Ej, no jaki chce.
Te, te spawy trzeba też poczyścić i powzmacniać musisz po swojemu spawarką.
Te, kurwa.
Tutaj tak samo wzmocnić tutaj ten spaw, bo to tak no, robił ktoś jak umiał, no, no smarkały i tyle. Robiły, robiły, działało, działało. To tylko teraz, to tylko teraz jest era takich spawaczy, że o byle spaw się przypierdzielo.
A dobrze, że tam, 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 tam nie ma kamienia.
No tam nie.
Ja, u nas to by to, to się pogięło w pizdu, to zobacz jak tu wzmocniane i wygino.
No ile żeś tu naspawał <laughs> ten, na końcu.
No to, to, to na brony było.
To? Miałeś na brony?
No, no, takie, że małe brony żem za, zapinał. A później poucinał, no co miałem wy.
No bo to założyłeś na wałek, ktoś zrobił mocowanie.
Tak. A tak.
No to tam jakie wzmocnienie, jak żeś naspawywał.
No i, i zobacz, i skrzywiło się.
No ale ludzie nie wierzyli. Jak mówiłem, że ten pług się nie nadaje, to powiedzieli, że trzy P za słabe do niego. No to potem zobaczyli, jak wyminęło lemierz w drugą stronę. Jak kamień na kamieniu. Ale nie wierzą. Tam na górce to co orane, to tam to by można kopalnię otworzyć.
No tam był wybierany kamień, gdzie tu po tej stronie, gdzie te...
Tam co jest, co jest ta kubka, nie? No przecież tam co orałem te łąki, to tam to...
Tam było wybierane i po tej drugi, co ten pioch nawiózł, to jest Radlica wywiózł jak te, kopał tę podmurówkę do, do chałupy, to tu wywoził ten żółty pioch.
No.
No i dobrze, tu się zrobi, tu cięgło, to nie wiem, na jakieś końcówki są, to ino śruba rzymska by się przydała.
No i te też trzeba wykręcić.
Tak, i tu bolec.
Tak, i bolec włożyć cięgło, to trzeba... A jest to drugie cięgło.
To, to, to... Jakie?
No to drugie przecież.
Od tego, no to stare.
No to zobaczyć tu może będzie pasowało, a nie to trzeba...
No bo to musi być tak.
A nie to trzeba dorobić.
Eee, myślę, że tu do tego to, albo tu do tego to spasuje, przecież tu masz, ile masz odległości.
A te śruby trzeba odkręcić i wolno.
I bolec, no. Tu się zabezpieczy, żeby nie inger... Zobacz, tu się akurat udało tak, że nie trzeba ingerować. Czyli jak tu by pasowało, to i do tu by pasowały same te przód podpiąć. Bez wałków. Bo wałek ma chyba te same rozstaw? Tak, tak, bo, bo widzę, że zobacz, tu masz ten wałek, a tu masz spawane trochę szerzej niż ten.
No, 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 no. Tak.
Czyli on ma ten sam rozstaw co wałek. No i dlaczego to było zunifikowane? To ma inne, tamte mają inne.
No, no chuj wie.
Wszystko, wszystko inaczej robiły.
Przed tym robiły jednakowo.
Talerzówka szeroka. Pług szeroki, tamten pług nie próbowałem podpinać. No to to kultywator, no to ty robiłeś, to jest wąskie. Zrobione było pod Zetora przecież dwadzieścia pięć.
No ale to łańcuchy przecież były.
Nie, no ale ja mówię do tuza przedniego, co próbowałem podpiąć. To jedynie by było pasowało do tuza, bo byś podjechał i by podpiął, ale nie chciałem tu wjeżdżać, bo tu jest mokro jak skurczysyn. Ale to, to, to bez problemu, bo te tuz był robiony na to, na tę szerokość tutaj tego wałka.
No to będzie.
Nie no, wa wałek, wałek to się przyda, bo mówię, jakby podłączył nawet samego tego kultywatora, ale to nie ma sensu, bo co ci to zruszy ziemię, ale nie, pogr- nie pogniecie.
Nie, a i nie porówno.
Nie porówno, nie. A tak to będzie przód drapał, a to będzie równać od razu, a z tyłu siewnik będzie szedł.
Samo to nic nie da.
Także widzieliście nowy nabytek, zabytek, samoróbka. Zwał jak zwał, ale robotę będzie robiło na tym tuzie. I bierzemy się teraz, bo to nie jest koniec moich zakupów. I tutaj podziękowania dla Rafała z Trawi Garage, bo on mi podpowiedział. No i w sumie dzięki niemu to kupiłem, bo no mówię, no ja już robię, no to chociaż żeby mieć kontrolę nad temperaturą oleju, tak? No to kupiłem sobie takie o pudełeczko na wskaźniki i wskaźnik oleju. Przełączę tylko kamerę. Dzieli. Wskaźnik doładowania i wskaźnik oleju w jednym miejscu oraz Podstawa, adapter do filtra oleju z przyszłościowym wyjściem na chłodnicę oleju. Eee, zamówiłem to wszystko od jednego, od jednego tutaj e, sklepu. Kolor czerwony, ponieważ no, no w jakim to jest kolorze? <laughs> Niech będzie czerwony. Tutaj już sobie wkręciłem e, też czujnik temperatury oleju połączony z tym zegarem nowym. E, tutaj przejściówek jest, powiem wam szczerze, w komplecie cztery, także już mam dopasowany, bo filtr już jest nowy, tak mówię. Olej czeka, filtr nowy. E, zalewam Turdusa, bo i tak Turdusa leję rok w rok. E, czemu? Bo wymieniam co roku. Nie, nie trzymam oleju. Choćby nie wiem ile on miał godzin, rok w rok wymieniam olej i nieważne jaki byłby to olej, ważne, że jest wymieniany jak należy. To jest przejściówki z tego adaptera. Z zegara mam tutaj pudełeczka. Jeden jest do ładowania, drugi jest z... Ja mam ten drugi. No i uciekł mi gdzieś. Nie wiem gdzie on. A tu jest, kurde, leży i się śmieje. No i o, tu jest drugi z tego zegara, którym teraz kupiłem. A tu są jeszcze trzy przejściówki do filtra. Także myślę, że jak ktoś kupi, to każdy dopasuje coś dla siebie. I teraz powiem wam koszty. Koszty założenia mm, takiego adaptera, przynajmniej no do trzy P, no nie, bo to do trzy P jest przydatne, bo w sześćdziesiątce to wiem, że jakieś tam inne rozwiązanie. Do trzy P zegar plus ten adapter to jest koszt sto czterdzieści pięć złotych. Zegar kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych, akurat ten, ponieważ był bardzo pod... był najpodobniejszy do tego, który mam. O, kłaczek Daisy. Tu są, był najpodobniejszy do tego, który mam od doładowania, tak? Nie jest taki sam, ale jest, jest podobny, niech taki będzie. Adapter to jest koszt pięćdziesiąt złotych. Gdzie to umieszczę? Już wam pokazuję. I koła jeszcze będziemy rozszerzać, jak już będzie potworek skończony. Chciałem umieścić to tu, ale mi tu nie pasuje, ponieważ przeszkadza w nawiewie. Więc Dawid sobie wymyślił, że damy to tutaj. Nie przeszkadza przy wsiadaniu. Z profilu kierowcy jest idealnie widać. Tutaj dziurkę sobie wytnę, no wytnę, otwornicą zrobię. Na wyjścia na kabelki, na podświetlenie, na wężyk do ładowania.
Także widzicie, żeby nie było, że ja jestem jakiś tam po taniości chcę to zrobić. Nie, chcę to zrobić, żeby to działało, żeby to było dobre i żeby mi to posłużyło wiele lat. Także będzie potrzeba, dołożę jeszcze chłodnicę oleju, ponieważ już mam teraz adapter, który może mi służyć również jako, tak mówię, jako yy, do chłodnicy oleju, tylko muszę tutaj zaślepki na razie kupić, zakręcić. Tutaj mam ten czujnik. Wszystko sobie założymy, ale nie dzisiaj, ponieważ jeszcze nie mam tych adapter, tych yy, zaślepek. To od razu sobie olej wymienimy w przyszłym tygodniu, yy, ponieważ w przyszłym tygodniu będzie o wiele więcej odcinków, będzie więcej roboty. Yy, ponieważ mam pierwszą zmianę, tak? Po południu będę sobie przyjeżdżał, będziemy sobie działać yy, przy tym. Tutaj tato mi poprostował uchwyty do, yy, do tego wspornika filtra powietrza, także sobie muszę przyspawać, a dzisiaj jeszcze chcę e, zrobić już dokończyć ten wydech, także nie przedłużam. Oj, nie widać mnie, kurde. Dobra, nie przedłużam. Widzimy się na podsumowaniu. Zobaczycie, jak będzie chodził na wydechu zrobionym. Jak ja to zrobiłem. No i tyle. Ja muszę zawołać tatę, żeby mi pomógł przytrzymać to, to wszystko, żeby obspawać. Także cóż, widzimy się na podsumowaniu, żeby nie przedłużać filmu. Także za chwileczkę się widzimy. No a także wydech skończony. W trakcie prac tylko spadł migomat. Tata siedzi, próbuje naprawić. Zobaczymy, czy to się uda, bo coś jest nie tak, że gaz nie chce lecieć. Eee, także obspawałem jak tylko się dało, wyszlifowałem. Już poprawiał nie będę, tylko się ładnie go zeszlifuję, całego pomaluję. Mocowania zrobione, jeszcze tylko nie poskręcane, tylko to jest zrobione. Tutaj harmonika jest. Wszystko, wszystko chodzi luźno, tu jest skręcone na, na razie. Tu jest wszystko ładnie. Chcecie zobaczyć, jak to chodzi na tym wydechu, to już wam pokazuję. Tylko czy puściłem? Tak. Puściłem gaszenie. Palimy. Dla wszystkich mówiących, że tu jest dawka za mała.
Także widzicie, jak to chodzi. Ale jest jeszcze jeden feler. Widzicie wypaloną osłonę i usmolony zbiornik? To nie jest tylko efekt tego, że jeździłem na, na tej rurce. Wydmuchało tu tą uszczelkę ponownie. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy nie będzie trzeba... Nie wiem, czy nie będzie trzeba splanować kolektora, bo coś jest nie halo. Wydmuchało uszczelkę znowu tam od strony zbiornika. Dzisiaj dopiero zobaczyłem. No i cóż, znowu będę musiał odkręcić kolektor. Tylko teraz to już chyba turbosprężarkę, no to tylko odejmę, odejmę te rury i odsuniemy. Wydech, jak widzicie, skończony. Trzeba będzie go tylko pomalować ładnie, potem skręcić elegancko, żeby to miało ręce i nogi. Tak czy siak jest na szczęście wszystko szczelne. Udało się to naraz pospawać. No i cóż, i teraz zajmujemy się jeszcze jedną rzeczą. Zanim cokolwiek będę robił w środku, montował, montował te wskaźniki. Teraz w przyszłym tygodniu kupię sobie tutaj te, te zaślepki do... Hmm, gdzie to leży? Te zaślepki dwie do adaptera oleju. Wkręcimy sobie ten adapter. Wymienimy olej przy okazji, filtr. I będziemy podnosić maskę. A no tak, dobrze słyszycie, będziemy podnosić maskę, ponieważ po pierwszych przymiarkach nic się nie pomieści pod tą maską. Ja wiem, że tu o te rury to co będzie trzeba wyciąć. Tak, tak czy inaczej jeszcze więcej niż jest. Ale tu chodzi o górę. Tu o te dwie rury. Nie siądzie ta maska. Będzie trzeba lekko cały ten przód do góry, mniej więcej ten tu, żeby poziom był na tym poziomie. No i wtedy z tyłu tam, tam podłożymy, e, przykręci się jako, jakiś wspornik taki sobie spawam, czy coś w tym stylu, żeby przykręcić. No i żeby ta maska siadła równo, wiecie, w poziomie. Żeby to się jak najwięcej tych rzeczy schowało. No i oczywiście tu zabudowa na, na turbosprężarkę. Także cóż, to by było na tyle. Hmm. Widzimy się w kolejnym filmiku. Życzę spokojnej i miłej niedzieli. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie, cześć.